Witam. Dzisiaj, yy, dzisiaj przedstawię drugą część tutoriala do kostki trzy na trzy metody L B L. Przepraszam, że w tamtym odcinku powiedziałem L L B, mój błąd. Więc tak, skończyliśmy na tym, że y, zrobiliśmy drugą obwódkę. Teraz zaczniemy robić żółty krzyż. No więc tak, pierwszym naszym zadaniem jest znalezienie jednego dobrego. Czasami może go nie być, więc robimy na którą chcemy ściankę tą algorytm. W moim przypadku, jak on już jest, najlepiej zrobić na tą ściankę, gdzie mamy złe, złego. Czyli jak mamy takie L, to szukamy jeden dobry i szukamy wtedy, gdzie jest ten drugi. I no właśnie na tą ściankę robimy ten algorytm. Czyli jak, jak się wykonuje ten algorytm? Czyli przekręcamy przednią ściankę w lewo, teraz prawą ściankę do góry, w lewo, w dół, w prawo. Wykonujemy go tyle i teraz w dół. Wykonujemy go tyle razy, aż nam się nie zrobi albo L, albo od razu żółty krzyż. U mnie się zrobiło L odwrócone, więc robię, więc robię na inną ściankę. Przekręcamy w lewo, do góry, w lewo, w dół. Oj, przepraszam, tak, w lewo, w dół, w prawo. No i jak na razie zrobił nam się minus, więc powtarzamy. W lewo, do góry, w lewo, w dół, w prawo, w dół. Jak zauważy, jak widzimy, to już nam się zrobił żółty krzyż. No i tak, teraz musimy przestawić, żeby szukamy dwóch dobrych i próbujemy, spróbujemy zrobić prawidłowy żółty krzyż. Czyli ten powinien być, ten klocek yy, żółto-niebieski powinien być tu, a żółto-pomarańczowy powinien być tu. Więc na ten, na zamienienie wykonujemy ten algorytm. Do góry, przepraszam, nie na zamienienie, tylko żeby zrobić prawidłowy żółty krzyż. Do góry, w lewo, w dół, w lewo, do góry, dwa razy w lewo. Jak widać, wykonuję, jak widać, na razie nam się nic nie stało, ale wykonujemy go dwa razy, czyli jeszcze raz. Do góry, w lewo, w dół, w lewo, do góry, dwa razy w lewo. Potem przekręcamy w prawo i jak widać mamy zrobiony prawidłowy żółty krzyż. Teraz musimy znaleźć prawidłowy róg, czyli może Klocek dobrze ustawiony, żeby był na swoim miejscu, ale może on być byle jak przekręcony. Czyli może on być tak przekręcony, może być inaczej, żeby po prostu był na swoim miejscu. Czasami może się zdarzyć, że w ogóle go nie ma, więc wtedy po prostu próbujemy, robimy ten algorytm tyle razy na byle, byle który róg, aż nam się on mm, znajdzie się ten prawidłowy. No i tak, robimy prawidłowy, że na przestawienie wszystkich klocków, oprócz tego, na którego robimy, wszystkich klocków w prawo. Czyli jak zrobimy ten algorytm, wszystkie klocki przestawią nam się w prawo oprócz tego. Czyli w lewo, do góry, w prawo, do góry, w lewo, w dół, w prawo, w dół. Jak widać, jeszcze nam się te klocki nie ustawimy. Więc powtórzamy go jeszcze raz. W lewo, do góry, w prawo, do góry, w lewo, w dół, w prawo, w dół. Jak widać, wszystkie klocki nam się ustawiły. Więc teraz szukamy prawidłowego. Więc teraz robimy już ostatnią część, czyli, czyli yy, obrócenie nie, yy, tych krawędzi, które są źle po prostu obrócone. Czyli tak, do zapamiętania tej, tej możemy sobie zrobić tak, że każda krawędź, jak mamy na dole na przykład żółty, to jak tutaj będzie po lewej naszej stronie będzie żółty, to znaczy, oczywiście odwracamy, to mamy teraz już kostkę do góry nogami. Jak tutaj będzie żółty, to wiadomo, że, te, że ten klocek wejdzie już nam na swoje miejsce. Możemy tą ściankę tyle razy obracać, ile po prostu, żeby dojść do tego, do tego drugiego złego. Czyli oto jest ten algorytm, żeby przekręcić go po prostu. Do góry, w prawo, w dół, w lewo. Do góry, w prawo, w dół. Teraz na, w naszym przypadku przekręcamy dwa razy. Więc może być też raz, w byle którą stronę, ale w moim jest akurat dwa. I znowu wykonujemy tylko w odwrotną stronę, czyli do góry, w lewo, w dół, w prawo. Do góry, w lewo, w dół. Przekręcamy dwa razy. Jak widzimy, mamy kostkę całą ułożoną. Dziękuję za oglądanie. Więc tak, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. To wszystko.